Jak poradzić sobie ze smutkiem? Witajcie kochani, z tej strony mówi Asia Bobel ze strony Doktor Miłość i dzisiaj pofatygowałam się specjalnie do parku, żeby porozmawiać z Wami na temat smutku. Zapytujecie mnie często w wiadomościach, jak to jest z tym smutkiem, jak sobie z nim poradzić. Rozmawialiśmy już o gniewie, rozmawialiśmy o poczuciu winy, a dzisiaj porozmawiamy sobie o smutku. Kochani, dlaczego jestem w parku, aby porozmawiać o smutku? Ponieważ dla mnie smutek tak naprawdę ma kolory jesieni, ma wydźwięk jesieni. Dlaczego? Ponieważ jesień jest taką transformacją. Jesień jest tak naprawdę narzędziem w rękach natury do tego, aby jedno odeszło, a mogło przyjść nowe. Jesień pozwala na to, żeby życie rodziło się dalej i rozwijało się, i rozwijało się. Zobaczcie, jak to jest pięknie, jak jesień ma wiele barw. Troszeczkę tak samo jest w naszym smutku. Kiedy jesteśmy w smutku, to odczuwamy bardzo wiele wszelakich różnych emocji i uczuć. Nie jesteśmy tak naprawdę w jednym punkcie, tylko przed naszymi oczami przechodzą najróżniejsze zdarzenia, osoby. Tak naprawdę smutek pokazuje nam to, co jest w nas jeszcze do dotknięcia, to, co jest w nas do transformacji. Pokazuje nam osoby, które trzeba w życiu już pożegnać, aby mogły przyjść nowe. Pokazuje nam sytuacje, które w życiu trzeba już pożegnać, aby powitać nowe. Pokazuje nam marzenia, które wyparliśmy, do których warto się pokłonić na nowo. Tak naprawdę przez smutek przejawia, przemawia do nas nasza dusza, która chce nam coś ważnego powiedzieć. Co nam chce powiedzieć dusza. I tutaj chciałabym porozmawiać na temat samotności, ponieważ tak naprawdę smutek jest połączony z samotnością. W jaki sposób ja to widzę? Zobaczcie, kiedy jesteśmy smutni, bardzo często unikamy wtedy ludzi. Chcemy pobyć sobie sami, chcemy poodczuwać sobie, chcemy przepracować to, co jest w nas. Albo w drugą stronę. Kiedy jesteśmy samotni, wtedy odczuwamy smutek. Zdarza się też, że możemy być w tłumie, a odczuwać ten smutek. I za każdym razem ten smutek będzie tak czy inaczej dla nas transformujący. Za każdym razem będzie nam coś w nas pokazywał. I on nie pokazuje w nas tego, żeby tak naprawdę w nas to zalegało. Nie po to przychodzimy popatrzeć do parku na liście, bo one zalegały i zalegały, tylko po to, żeby się nimi nacieszyć, odczuć, pożegnać ten rok, który już mija i przywitać z radością kolejny. I tak troszeczkę podobnie jest z nami. W moim odczuciu, jeżeli chodzi o smutek, najbardziej ze wszystkich dostępnych nam innych emocji, uczuć, przypomina on wzruszenie. Zobaczcie, w wzruszeniu dotykamy bardzo głęboko siebie samego i tak naprawdę poprzez łzy dajemy upust temu, co odczuła dusza. I troszeczkę tak jest w smutku. Smutek nie jest rozpaczą. Smutek nie jest poczuciem winy, jakie spotykamy w depresji. Nie jest takim padnięciem na kolana, że już nie mogę. Smutek jest transformacją. I rozejrzyjmy się wokoło.
Co by było, moi kochani, gdyby jesień była zawsze? Życie nie mogłoby się rozwijać. Wszystko by się skończyło, ponieważ coś musi odejść, żeby przyszło coś nowego i żeby życia przyszło więcej i więcej. Każdy z kasztanów, który opadł na ziemię, może zrodzić kolejne owoce. I tak troszeczkę odbywa się to w naszym życiu. Także czym jest ta samotność w tym naszym smutku? Samotność w naszym smutku jest wołaniem naszej duszy do nas, o nas samych. Jest wołaniem naszej duszy, abyśmy już przestali szukać na zewnątrz, a odnaleźli w środku to, <laughs> czego potrzebujemy. Bo czego potrzebujemy? Czego tak naprawdę w smutku jest nam brak? Czasami myślimy, że jest to brak akceptacji innych ludzi. Czasami wydaje nam się, że brakuje nam zrozumienia, może pieniędzy, może szczęścia, wielu rzeczy, ale szukamy ich zawsze na zewnątrz. A tak naprawdę to, czego nam brakuje, jest zawsze w środku nas. Bo jeżeli ukochamy siebie, to tak naprawdę będziemy mieli wszystko. Jeżeli ty ukochasz siebie, to zniknie pustka w tobie, zniknie poczucie osamotnienia i zniknie smutek. Jeżeli ty będziesz akceptować siebie w pełni, to zniknie tak naprawdę smutek z twojego życia. Przejawi się czasami w życiu, żeby wskazać, co jeszcze zostało w środku do uleczenia, ale to będzie przemiana ciebie, to będzie dotyk twojej własnej duszy. Także jeżeli spływa na nas smutek, co zrobić? Przyjąć go z radością, ze szczęściem, z uśmiechem. Podczuwać, jak on objawia się w naszym ciele, zobaczyć, gdzie go czujemy, zobaczyć, jak nas transformuje, pozwolić sobie na tą transformację i pozwolić sobie przepracować to, co tam jest, nie uciekać od tego, ponieważ on będzie wracał i wracał, dopóki tego nie przepracujemy. Także moi kochani, nie bójmy się tego, co jest w środku, tylko pozwólmy sobie to przepracować. To tak jakby, to tak jakby, zobaczcie, na drzewa. To tak jakby drzewa obwiniały siebie i złościły się na siebie na to, że liście pospadały, albo że owoce obrodziły, albo że kasztany spadły. Tak naprawdę taka jest kolej losu. Życie jest w ciągłym przepływie, wszystko jest w ciągłym przepływie i nasza świadomość też jest w ciągłym przepływie. I my stale się rozwijamy, tak jak natura, bo jesteśmy częścią tej natury. Także czerpmy mądrość z natury, jeżeli chodzi o smutek. Pozwólmy sobie na tą transformację. Ja wiem, jak ciężko jest żegnać ludzi, jak ciężko jest przyjmować nowe, w jaki to towarzyszy strach, obawy, jak czasami jest po prostu smutno, ciężko i źle. Ale potem zawsze widzimy tą transformację. Potem zawsze rozumiemy, po co to wszystko było. Także pozwólcie sobie na tą lekcję i życzę Wam wszystkim wszystkiego dobrego i wspaniałego dnia. Pozdrawiam.